Czy twój tata tam jest? W górach?
Pytasz o to, czy jeżeli ja jestem w górach, to czy czuję jego obecność? Nie. Wręcz przeciwnie. Zauważyłam, że jak później jeździłam w góry, to góry to było jedyne miejsce, w którym o nim nie myślałam. Że codziennie wstawałam rano i myślałam o tym, że nie żyje. Ale w górach? W górach żyłam górami. Nie myślałam w ogóle o tym i czułam go tam. I to był też taki sygnał, który mnie ucieszył, bo wiedziałam, że nie szukam go na siłę. A to doprowadza zawsze do tragedii. Jak się kogoś szuka w górach, albo jak się robi jakieś wyprawy, czy wchodzi się na jakieś szczyty w czyimś imieniu. Póki to nie jest relacja czysto ty i góra, no to to jest niedobra relacja. Nie wiem nawet, w jakiej formie mógłby być motywacją. Ja generalnie nie potrzebuję motywacji, wiesz.
Co to znaczy?
No ja robię, co mam robić i tyle. Ja wiem, jaki jest mój cel i wiem, co mam robić, żeby go osiągnąć i to, to robię. Nie, nie, nie mam tak, że muszę to jeszcze podbijać czymś. Nie mam tak, że coś mnie jakoś tam skrajnie motywuje.